Dzisiaj powiemy sobie o pikowaniu pomidorów. Jest to dość znany zabieg, jednak są też tacy, którzy jeszcze tego nie robili i głównie do tych osób właśnie kieruję ten odcinek. Mówiąc najprościej, pikowanie jest niczym innym jak tylko przesadzeniem roślin rosnących w, w jednym pojemniku, które były wysiewane na rozsadę, i będziemy po prostu y, przesadzać te pomidory do oddzielnych doniczek przy jednoczesnym y, uszczykiwaniu systemu korzeniowego po to, żeby lepiej się krzewił i po prostu korzenie rosły y, na gęstość bardziej niż na długość. Przed pikowaniem pomidorów y, pojemniki z roślinami powinno się podlać. Ja tutaj już podlałem. Mam tu trzy odmiany. Są to pomidory poranek, Black Cherry i Red Pear. To są jedne z tych, które wysiałem. Pikujemy do oddzielnych doniczek plastikowych lub innych. Nie ma tutaj jakiejś reguły, jakie to powinny być doniczki. Ja pikuję do takich z tworzywa sztucznego o wymiarach, o ile dobrze pamiętam, siedem na siedem na osiem centymetrów. No i po prostu po jednej roślinie do takiego pojemnika. Jeśli chodzi o podłoże do pikowania, no to może to być ziemia uniwersalna, yy, może to być odkwaszony torf, yy, wymieszany z piaskiem, można do włókna kokosowego, różnie. Różne osoby to różnie pikują. Yy, niektórzy dosypują perlit do tego, żeby lepiej trzymał wilgoć. Zaczynam od napełnienia tych pojemników ziemią. Mamy już przygotowane doniczki z ziemią, więc przechodzimy do pikowania. Weźmy sobie tutaj odmianę Red Pear. No więc tak, po prostu wyciągamy na początek z pojemnika i dzielimy na tą bryłę korzeniową na poszczególne te rośliny. Tutaj jak mamy taką sytuację, że jest taka mała, niewyrośnięta roślinka, to ją usuwamy.
No i w takiej sytuacji teraz w tym momencie yy, uszczykujemy system korzeniowy o około jedną trzecią. Odrywamy te końce korzeni w takim celu, aby się krzewiły, żeby tworzyły odgałęzienia boczne i nie rozrastały się za bardzo na długość. Dla takiego pomidora bierzemy sobie pojemnik i sadzimy go możliwie jak najgłębiej. Nawet można sadzić y, tak, żeby było do tych pierwszych liścieni, do tych pierwszych listków. Robimy sobie otwór pikownikiem i dzięki temu, że tutaj posadzimy y, na taki, tak głęboko, to y, później na całej tej łodydze, która, która będzie pod ziemią, wytworzą się korzenie przybyszowe. Lekko dociskamy i mamy pomidora przepikowanego. Przydatny jest tutaj taki pikownik. Można go kupić, nie wiem, tam za pięć złotych chyba w sklepie ogrodniczym, a przydaje się. Możemy sobie jeszcze dosypać no, do tych doniczek trochę ziemi, żeby było więcej. I teraz dość istotna rzecz. Yy, warto sobie zaznaczyć, yy, opisać sobie, jakie odmiany mamy, bo potem jak będziemy mieć więcej tych odmian, może być problem, żeby zapamiętać, gdzie jest co przepikowane. A tak to najlepiej do każdej doniczki sobie włożyć taki znacznik. Można nawet z papieru zrobić sztywnego, tylko byleby nie, nie przemakał, tak żeby mieć oznaczone, co gdzie rośnie.
Mamy już przepikowane pomidory. Teraz jeszcze jedna uwaga, o której warto wiedzieć, że pikować powinno się w momencie, kiedy siewki pomidora wykształcą od jednego do trzech liści właściwych. Liście właściwe to są te liście złożone, nie licząc tych dwóch pierwszych listków, czyli liścieni. Czyli taki liść pierwszy, pierwszy, drugi, trzeci. To, i to, to jest taka granica, gdzie powinno się pikować, czyli między jednym a trzema takimi liściami. Mniejsze z samymi liścieniami są po prostu za małe do pikowania, nie ma sensu tego jeszcze robić, a, a jeśli będą większe, no to już są za duże. Także pikujemy od jednego do trzech liści właściwych. I na koniec podlewamy, szczególnie jeśli gleba ma, te, ma mało tej wilgoci. Podlewamy najlepiej wężykiem, po to, żeby nie wypłukiwać niepotrzebnie za bardzo tego systemu korzeniowego. Staramy się nie lać po liściach, bo pomidory tego nie lubią. Nie lubią, kiedy się im leje właśnie po liściach, bo są wtedy, stają się bardziej podatne na choroby. W tych pierwszych dniach po przepikowaniu yy, może się tak zdarzyć, że pomidory będą więdnąć, szczególnie właśnie w tym pierwszym dniu. I po prostu to nie ma się co tym przejmować, bo one już w drugim, trzecim czy czwartym dniu po przepikowaniu się podniosą, po prostu się przyjmą i będą wyglądać dużo lepiej. Raczej jest tak, że się wszystkie przyjmują. Rzadko, rzadko się zdarzają takie przypadki, że któraś roślina nam się nie przyjmie. No i tak w tym okresie od przepikowania przez najbliższe dni, właściwie przez najbliższe tygodnie przygotowywania rozsady musimy pilnować, żeby cały czas było wilgotno, żeby ta gleba nie za bardzo nie przesychała. I takie doniczki z pomidorami umieszczamy w miejscu dobrze oświetlonym, żeby miały dobry dostęp do światła. Ewentualnie jak ktoś ma możliwość, to można to dodatkowo doświetlać. No i temperatura najlepiej, żeby była około dwudziestu dwóch stopni. Z mojej strony to tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.